Proszę Państwa, rzecz niespotykana na rynku kolekcjonerskim. Pudełko pamiątkowe z okresu Powstania Styczniowego. Zanim do niego przejdziemy, zobaczmy znane dobrze większości kolekcjonerów pudełko z Powstania Listopadowego. Pamiątka Powstania Listopadowego w postaci monet, tutaj jeszcze często banknotu w formie takiej właśnie pudełkowej, jest czymś, co jest znane na rynku kolekcjonerskim. Natomiast emisja tego typu pamiątek z okresu Powstania Styczniowego musiała być dużo, dużo mniejsza. Niniejsze pudełko pierwszy raz widzimy w ogóle jako powstańcze styczniowe. Piękne wykonanie. Proszę zobaczyć, jak ładnie wyzłocony tutaj, wyzłocony herb, ten powstańczy, i w środku dwa walory. Żelazny krzyż pamiątkowy, 25-27 luty pamiątka, 8 kwietnia 1861, czyli proszę Państwa tak naprawdę krzyż żałoby narodowej, czyli żałoba narodowa po stłumionych krwawo marszach ogłoszona właśnie była w 1961 roku, a tak naprawdę zniesiona wraz z wybuchem powstania. To, że jest żelazny, możemy sprawdzić poprzez dołożenie magnesu. I ten krzyż pamiątkowy w tym pudełeczku dedykowanym mu, czyli widzimy tutaj tą wytłoczkę na niego. Zresztą tu widzimy od razu tasiemkę do wyjmowania. Warto też przyjrzeć się, jak wygląda to pudełko wewnątrz. Widać ten naturalny stan zachowania obiektu, czyli to, proszę Państwa, coś, co jest z pamiątek rodzinnych. To nie jest rzecz, która jest z rynku kolekcjonerskiego, ten egzemplarz. Z pamiątek rodzinnych rodziny, która w ogóle była odpowiedzialna za wybuch powstania w swoim mieście, jakby wznieciła to powstanie styczniowe w swoim mieście w 1863 roku. I widać, że to pudełko w zasadzie nieruszane przeleżało w szufladzie, w kredensie przez te długie lata, gdyż nawet podnosząc ten krzyż widzimy tą tasiemkę i widzimy, że ta tasiemka ma inną barwę pod spodem, pod krzyżem inną tutaj, czyli nawet nikt nie przekładał tej tasiemki. Po prostu tak leżało, tak zblakło. Tutaj jeszcze ma swój taki naturalny kurz nietknięty, no coś pięknego. A obok medal, ta sama sytuacja z tasiemką. Pod spodem w ogóle i piękny plusz w takim fioletowym, mocno intensywnym kolorze i tasiemka. Widać, że po prostu jak ułożona przed laty w tej formie, tak jest. Natomiast medal, wolność, równość, niepodległość, patyna, doskonałe lustro w tle, emisyjny stan zachowania i druga strona dokładnie to samo na pamiątkę uwłaszczenia Włościan przez Rząd Narodowy Polski 22 stycznia 1863 roku ze sreber polskich złożonych na sprawę narodową. Znakomity, proszę Państwa, obiekt, znakomita pamiątka Powstania Styczniowego, duża rzadkość. Obejrzyjmy jeszcze dokładnie ten krzyż, zobaczmy też po bokach, jak on jest wykonany.
I z tej strony Warszawa. Też naturalnie ukurzony, nietknięty. Pudełko w stanie znakomitym. Zamykamy i zapraszamy na licytację. Świetna pozycja. Może nie będę tego na siłę tutaj zamykał. Zostawmy to w takiej formie niedomkniętej, tym bardziej, że i tak będą Państwo jeszcze chcieli to nieraz pewnie oglądać u nas na aukcji. Zobaczmy tu jeszcze zawiasy. Z tego zawiasu tutaj widzę, że zeszła już ta skórka pokrywająca go, czy ten papier impregnowany, który wykańcza pudełko. Tu lekkie odkształcenie, to jest to, co powoduje, że nie chce nam się zamknąć to pudełko, czyli jakby zesło się drewienko wieczka i podniosło do góry. Tak z tej strony, tak z tej, od spodu. Zobaczmy jeszcze delikatnie, żeby się nic nie wysypało. Piękna pamiątka powstańcza.